Jestem na ulicy Marszałka Józefa Piłsudskiego w kamienicy pod numerem dziewiątym. Piękne witraże nad drzwiami wejściowymi. Nieco uszkodzone płaskorzeźby bez głów nad jednymi z drzwi i nad drugimi. Po schodach wchodzę na pięter, na półpiętro, na którym także znajduje się witraż maki. Piękne okno. Zobaczymy, co jest na kolejnym piętrze. Śliczne drzwi. Jeszcze jeden witraż wyłania się z jasności. Tym razem irysy na niebiesko. Bardzo ładne. O, i niespodzianka. Na kolejnym piętrze, nad drzwiami wejściowymi, również witraż. Stare skrzynki na listy, dzwonki.